Gdzie byli biblijnie wierzący chrześcijanie?
Where have the Bible-believing Christians been? We shouldn't be surprised the liberal theologians have been no help, but where have we been?
Bo nie powinniśmy być zaskoczeni, że liberalni teologowie nie są żadną pomocą, ale gdzie my byliśmy? Gdy zmieniliśmy się i pozwoliliśmy na konsensus i te wszystkie horrory i głupoty czasu obecnego,
As we have changed to this other consensus and all the horrors and stupidity at the present moment has come down upon our culture, we must recognize that this country is close to being lost.
która przyszła na naszą kulturę? Musimy rozeznać, że ten kraj jest bliski bycia zgubionym.
Not first of all because of a humanist conspiracy.
Nie po pierwsze z powodu spisku humanistycznego. Wierzę, że są tacy, którzy konspirują, ale to nie jest powodem tego, dlaczego ten kraj jest prawie zgubiony.
I believe there are those who conspire, but that is not the reason this country is almost lost. This country is almost lost, not because of a humanist conspiracy, but because the Bible-believing Christians in the last 40 years who have said that they know that the final reality is this infinite personal God who is the creator and all the rest, they said they have known it, and they've done nothing about it as a consensus.
Ten kraj jest prawie zgubiony nie z powodu konspiracji humanistów, ale z powodu tego, że biblijnie wierzący chrześcijanie w ciągu ostatnich 40 lat, którzy powiedzieli, że wiedzą o tym, że ostateczną rzeczywistością jest nieskończony osobowy Bóg, który jest Twórcą. Oni powiedzieli, że o tym wiedzą, a nie zrobili wobec tego niczego, podczas gdy porozumienie się zmieniało. Była wielka cisza.
There's been a vast silence. The Christians of this country have simply been silent.
Chrześcijanie tego narodu po prostu byli cisi. Wiele z przywództwa ewangelicznego nie wzniosła głosu.
Much of the evangelical leadership has not raised a voice.
Duchowość.
Spirituality, after you're a Christian and have accepted Christ as Savior, means that Christ is the Lord of all your life and not just your religious life.
Po tym, gdy jesteś chrześcijaninem i przyjmujesz Chrystusa jako Zbawiciela, oznacza, że Chrystus jest Panem całego twojego życia, a nie tylko twojego życia religijnego.
And if you make a dichotomy in these things, you are denying your Lord his proper place.
I jeżeli dokonacie podziału w tych sprawach, to zaprzeczacie należytego miejsca waszemu Panu.
And I don't care how many butterflies you have in your stomach, you are poor spiritually.
I nie obchodzi mnie to, jak wiele motyli macie w waszych żołądkach. Jesteście biedni duchowo.
True spirituality means that the Lord Jesus Christ is the Lord of all of life, and except for the things that are specifically told us in the Bible are sinful, we set them aside.
Prawdziwa duchowość oznacza, że to Pan Jezus Chrystus jest Panem całego twojego życia. I rzeczy, które są jasno stwierdzone w Biblii jako grzeszne, odstajemy od nich.
Except for that, all of life is spiritual and all of life is equally spiritual, and that includes, as our forefathers did, standing for these things of freedom and standing for these things of human life and all these other matters that are so crucial, if indeed this living God does exist as we know that he does exist.
Wreszcie nasze życie ma być równie duchowe do tego, co robili nasi przodkowie, którzy stali za wolnością i za życiem ludzkim. I stali we wszystkich tych innych kwestiach, które są kluczowe, jeżeli rzeczywiście istnieje ten żywy Bóg, o czym wiemy, że On prawdziwie istnieje.
I think the church has failed to meet its obligation in these last 40 years for two specific reasons.
Myślę, że Kościół zawiódł w rozeznaniu swojego obowiązku w ciągu ostatnich 40 lat z dwóch konkretnych powodów.
The first is this false, truncated view of spirituality that doesn't see true spirituality touching all of life.
Pierwszym jest ten fałszywy, kadłubowaty pogląd duchowości, w której nie widać prawdziwej duchowości faktycznie dotykającej życia.
And the other thing is, too many Christians, whether they're doctors, lawyers, pastors, evangelists, whatever they are, too many of them afraid to really speak out because they did not want to rock the boat for their own project.
I drugą rzeczą jest to, że zbyt wielu chrześcijan, niezależnie czy są doktorami, prawnikami, pastorami, ewangelistami, kimkolwiek są, zbyt wielu z nich boi się naprawdę przemówić, ponieważ nie chcą wstrząsnąć łodzią ich własnych projektów.
And I'm convinced that these two reasons, both of which are a tragedy and really horrible for the Christian, both of the two together are an explanation why we have walked the road we have walked in the last 40 Years.
I jestem przekonany, że te dwa powody, które oba są tragedią i są naprawdę okropne dla chrześcijan, oba z nich są wyjaśnieniem tego, dlaczego kroczymy drogą, którą kroczymy w ciągu ostatnich 40 lat.
You must understand it's going to cost you to take a stand in these things.
Musicie zrozumieć, że zajęcie stanowiska w tych sprawach będzie was kosztować. Są doktorzy, którzy zostaną wyrzuceni ze szpitali, ponieważ odmawiają przeprowadzenia aborcji.
The doctors who are going to get kicked out of hospitals because they refuse to perform abortion.
Są pielęgniarki, które widzą oznaczenia na kołyskach nie karmić, a mimo to karmią i są zwalniane.
There are nurses who see a little sign on a crib, do not feed, and they feed and they're fired. There's a cost.
Jest koszt. Jest koszt.
There's a cost.
Pytam was.
But I'd ask you,
Pytam.
what is loyalty to Christ worth to you?
Ile jest warta dla was lojalność wobec Chrystusa?
What is loyalty to Christ worth to you?
Ile warta jest dla was lojalność Chrystusowi? Jak wiele wierzysz, że to jest prawda?
How much do you believe this is true?
Dlaczego jesteś chrześcijaninem?
Why are you a Christian? Are you a Christian because for some lesser reason?
Jesteś chrześcijaninem z jakiegoś pomniejszego powodu? Czy jesteś chrześcijaninem, bo wiesz, że taka jest prawda rzeczywistości?
Are you a Christian because you know this is the truth of reality? And then how much do you love the Lord Jesus Christ?
Więc na ile bardzo kochasz Pana Jezusa Chrystusa? Jak wiele ceny masz woli, by zapłacić za lojalność dla Pana Jezusa?
How much are you willing to pay the price for loyalty to the Lord Jesus? Christ must be the final Lord, not society
Chrystus musi być ostatecznym Panem, a nie społeczeństwo i nie Cezar.
and not Caesar. Now repeat the final sentence again.
I powtarzam ponownie ostateczne zdanie. Chrystus musi być ostatecznym Panem, a nie Cezar i nie społeczeństwo.
Christ must be the final Lord, and not Caesar and not society.